Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest Wielka Środa. Wielka Środa jest tak uważana za dzień zdrady Judasza, no dlatego, że dzisiaj właśnie czyta się Ewangelię o zdradzie Judasza. To jest Ewangelia ze świętego Mateusza, rozdział 26, wiersze 14 do 25. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Zasmuceni tym bardzo zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który go miał zdradzić, rzekł: Czy nie ja, Rabbi? Mówi mu: Tak jest, ty. Właśnie, to dzisiejsza Ewangelia i pierwsze co to mnie tak zawsze w tym fragmencie Ewangelii rusza, to pytanie Judasza. Ono rzeczywiście tak jest sformułowane. Tak je zanotował święty Mateusz <laughs> właśnie w oryginale i to jest dość dobrze przetłumaczone. Znaczy przede wszystkim chodzi mi o kolejność. Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Że to mi pachnie jakimś takim rankingiem czy przetargiem, który urządził Judasz. Że tak właściwie jak się głębiej temu przyjrzeć, bo mówi się, że Judasz sprzedał Jezusa za 30 srebrników, a tak naprawdę jak się głębiej temu przyjrzeć, to Judasz sprzedaje siebie.
Już sprzedaje siebie i patrzy, prawda, jakby robi taki ranking czy przetarg, kto mi da więcej, prawda, kto mi da więcej, że jak się tak dogłębnie temu przyjrzeć, to właśnie Judasz sprzedaje samego siebie, że on jakby no tu cały czas to potwierdza, nie, że tu jest cały czas ten problem tego dramatycznego upadku poczucia wartości, że ja nie widzę wartości w sobie, ja widzę wartość w czymś, ale nie widzę wartości w kimś, dlatego no Jezus też nie jest wartością, ja nie jestem wartością, no 30 srebrników to jest wartość, tak, to warto po to sięgnąć, właśnie nawet za cenę oddania Jezusa, jak się okazuje, to zobaczcie, oddanie Jezusa jest oddaniem siebie. I właśnie też warto popatrzeć na kontekst poprzedzający, dlaczego Judasz tak nagle poszedł do arcykapłanów, właśnie żeby się zapytać, co oni chcą mu dać, nie? Że jestem, zobaczcie, że jakiś czas Judasz spędza z Jezusem, towarzyszy Jezusowi, jakby odkrywa, co może mieć od Jezusa i jest coraz bardziej rozczarowany tym, co mógłby mieć od Jezusa, bo do niego coraz bardziej dociera, wygląda na to, że Judasz był bardzo inteligentny i do niego coraz bardziej dociera, że od Jezusa nic nie będzie miał, oprócz tego, że będzie miał Jezusa. I to jest jakby ostateczna prawda w chrześcijaństwie, że chrześcijaństwo właśnie na tym polega, że mam Jezusa. I to jest największa wartość, że mam Jezusa, mam Boga. Właśnie to, co rozważaliśmy wczoraj w tej troszeczkę zawiłej wypowiedzi Pana Jezusa, zawiłej z naszego punktu widzenia, ale jak się głębiej temu przyjrzeć, to dosyć jasnej, nie? Że Bóg, nie? Bóg chce być moją twarzą, Bóg chce być mój, chce być moją twarzą. Jeżeli ja się zgodzę być twarzą Boga wobec świata, to się okazuje, że Bóg staje się moją twarzą, staje się moim odzieniem, staje się moją prawdą, prawda Boga staje się moją prawdą, dlatego że Bóg po pierwsze chce obdarować mnie sobą samym, prawda? I Jezus przyszedł pokazać, że Bóg się z tego nie wycofał, że to jest cały czas Jego zamiar, Jego pragnienie, Jego propozycja i że On cały czas chce być dla nas darem, prawda? I zobaczcie, że kontekst poprzedzający tą dzisiejszą Ewangelię to jest namaszczenie słynne w Betanii, gdzie Judasz się oburzył, prawda, nad marnotrawstwem olejku i gdzie jakby do Judasza ostatecznie dotarło, że na Jezusie, że tak powiem, nie zarobi, prawda? Że nie zarobię na Jezusie, że mój zysk w relacji z Jezusem to jest to, że mam Jezusa. I tak naprawdę wiecie, że jak się głębiej temu przyjrzeć, to w ogóle na tym polegają relacje międzyludzkie, międzyosobowe, że mój zysk w relacji z drugą osobą, w cudzysłowie oczywiście zysk, to polega na tym, że mam tą osobę. Nie? Że właśnie na tym polega relacja miłości, nie? Że ja jestem twój, a że ja jestem twój, ja jestem dla ciebie, a ty jesteś dla mnie.
Prawda? I to jest nasze bogactwo, to jest nasze największe bogactwo, to jest bogactwo Boga. Nie? W Bogu to jest to, nie? Że ojciec ma syna, syn ma ojca, to wszystko w Duchu Świętym, w miłości, prawda? I to jest ostateczne bogactwo Boga, cała reszta jest tak naprawdę niczym. Natomiast myśmy urządzili sobie pogoń za wszystkim. Urządziliśmy sobie pogoń za wszystkim, a osoba w naszych oczach jest niczym, dlatego z niczym zostajemy, bo gonimy za niczym, a ignorujemy prawdziwą wartość, prawda? To dlatego, że po pierwsze nie widzimy własnej wartości. Ja nie widzę własnej wartości, dlatego nie widzę wartości drugiego człowieka, nie widzę własnej wartości, dlatego w relacji nie widzę tego, że to ja jestem wartością, że to drugi człowiek jest wartością. Ja w relacji, prawda, patrzę, co by ci tu dać, nie? I po drugie patrzę, co tu otrzymam od ciebie, prawda? Właśnie, i to jest niestety problem Judasza. Nie zobaczył, że jakby nie docenił, czy w jego oczach Jezus nie był ostateczną wartością, dlatego że nie widział własnej wartości. Nie dał się przekonać o własnej wartości. No i właśnie dlatego urządził pewien przetarg, że tak powiem, kto da więcej, że ja nie jestem wartością, jestem gotowy się sprzedać, jestem gotowy się oddać, no, jeżeli ktoś mi zaproponuje coś, co w moich oczach jest wartością, nie? Że zatracę siebie, ale będę miał 30 srebrników. A Jezus przecież przed tym przestrzegał, prawda, że co z tego, że zdobędziesz cały świat, a zatracisz siebie. No co z tego? Mówi, ty jesteś wartością. Właśnie Jezus próbował to tłumaczyć, nie? Natomiast do Judasza nic nie dotarło, bo uparcie trzymał się swoich przekonań. I tu widzicie, są takie właśnie nauki z tej dzisiejszej Ewangelii, że można chodzić do kościoła, można się modlić, można czytać Pismo Święte, ale uparcie trzymać się swoich przekonań i koniec, nic się nie zadzieje. Uparcie pielęgnować swoje przekonania, swoje widzimisię, swoje oczekiwania, swoje interpretacje, nie dać sobie nic powiedzieć, przetłumaczyć i być coraz bardziej na to wszystko rozżalonym i wściekłym, i wściekłym na siebie i na wszystko. I to jest właśnie niezawodny znak, że coś jest nie tak, że czegoś nie puszczasz, nie? Że nie dajesz sobie czegoś przetłumaczyć, prawda? Że nie dajesz sobie czegoś wytłumaczyć, że niby trzymasz się Jezusa, niby trzymasz się sakramentów, niby jakby formalnie wszystko jest okej, trochę tak jak właśnie w judaizmie czasów Jezusa, a jednak to jakby nie funkcjonuje, nie działa. To znaczy, że no, nie dajesz sobie nic zmienić wewnętrznie, że kurczowo sobie trzymasz to wszystko wewnętrznie. Tu pomocą jest Matka Boża, Ja zauważyłem, że w takich sytuacjach pomocą jest Matka Boża, bo czasami człowiek to swoje wnętrze tak pieczołowicie chroni swoje racje, przekonania, interpretacje i w ogóle różne rzeczy, bo się po prostu boi tego puścić. I tu pomocą jest Matka Boża, że lubię wytrwale prosić Matkę Bożą, żeby mi pomogła puścić jakieś wadliwe przekonania, żeby mi pomogła, żebym dał sobie powiedzieć, dał sobie przetłumaczyć, żebym pozwolił Jezusowi działać we mnie, w środku. Prawda? I to jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz to jest właśnie taka, którą już gdzieś tam między wierszami powiedziałem, ale może powiedzmy sobie wprost, że tak naprawdę rezygnacja, z Jezusa to jest rezygnacja z siebie samego. Rezygnacja z Boga to jest rezygnacja z siebie samego. Jeżeli ja odstawiam na bok Boga, jeżeli ja sprzedaję Boga, jeżeli ja za cokolwiek sprzedaję Boga, to właśnie tak jak odkryli Adam i Ewa, to sprzedałem siebie, prawda? Zrezygnowałem Boga, zostałem z niczym, zrezygnowałem z siebie. Że moja tożsamość jest w Bogu. Jeżeli rezygnuję z Boga, tracę tożsamość. I później zostaje paniczne szukanie na oślep, to w tym, to w tamtym, to w owamtym, swojej tożsamości, swojej wartości, prawda, swojego oparcia i tak dalej. Nie? No to wszystko jest w Bogu. Wystarczy zwrócić się ku Niemu i wszystko jest, i wszystko jest, prawda? I wszystko jest. Tylko że właśnie chodzi o odkrycie, nie? O to cierpliwe odkrywanie, odkrywanie prawdy, która daje wolność, prawdy o wartości osoby, prawdy o wartości Boga, który przychodzi do mnie w Jezusie i właśnie w tej wartości automatycznie jest moja wartość, bo Bóg przychodzący do mnie w Jezusie pokazuje, że jestem warty obdarowania tym Bogiem. Na Eucharystii, która ma swoje korzenie w ostatniej wieczerzy, Jezus mi to pokazuje, że w Jego oczach jestem wart tego, żeby mnie obdarować Nim samym, Bogiem. Żeby mnie obdarować Nim samym, że moja wartość jest taka jak wartość Boga, że w oczach Boga moja wartość jest taka jak Jego samego. Kto mi może zaproponować większą wartość? Właśnie to my robimy ranking, próbujemy szukać naszej wartości, godności, naszego oparcia, naszej tożsamości w tym, w tamtym, nie wiadomo w czym. A tu proszę bardzo, jaka propozycja. A tu jaka propozycja. Tylko właśnie rzecz jest w tym, że na nowo tą propozycję odkryć. Właśnie temu służą święta paschalne. Odkryciu na nowo tej propozycji, którą składa mi Bóg, tej propozycji, która jest właśnie zawarta w tym, że On staje się darem dla mnie, że cały Bóg staje się darem dla mnie, że cały Bóg jest propozycją dla mnie. Właśnie to jest to, nie? Że świat mi proponuje to, tamto, wamto, a to wszystko jest nicość, to wszystko Bóg wyprowadził słowem z nicości i to wszystko zmierza do nicości. Właśnie dlatego jak my się uchwycimy czegoś, co pochodzi z tego świata, to się później rodzi nieugaszony lęk, bo my podświadomie wiemy, że to jest nicość i to zmierza do nicości, że prędzej czy później wypadnie nam z rąk. A pośród tego wszystkiego stoi Stwórca tego wszystkiego i kiedy ja się pytam Stwórcy, a dobrze, a co Ty mi dasz, to nagle słyszę odpowiedź niepojętą. Siebie. Siebie, ja jestem dla Ciebie. Teraz pytanie, czy chodzi mi o coś, czy chodzi mi o kogoś, prawda? I czy ja widzę wartość kogoś. Wartość kogoś, czy ja dostrzegam tych, którzy przychodzą i chcą być darem dla mnie, prawda? Czy ja to dostrzegam, czy ja dalej lecę, pędzę z rozwianym włosem, nie wiadomo za czym, co i tak bez przerwy mi przecieka między palcami. Właśnie chodzi może o to, żeby się zatrzymać na tych świętach. Tak jak Jezus próbował zatrzymać uczniów na ostatniej wieczerzy. Usiądźcie spokojnie, posiedźmy, nie? Porozmawiajmy, posłuchajcie, nie? Właśnie zatrzymać tą potworną gonitwę, nie? I się zastanowić, no gonisz, gonisz, gonisz i co ci zostaje w rękach? Gonisz, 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 ci wszystko przecieka między palcami, czas ci przecieka między palcami, życie, relacje ci przeciekają, to za czym gonisz bez przerwy ci przecieka. Właśnie trzeba zobaczyć tą potworną pułapkę, w której my tkwimy. Że właśnie wszystko nam przecieka między palcami, uważamy, że lekarstwem na to jest jeszcze więcej gonitwy. Nie, lekarstwem na to jest odkrycie prawdziwej wartości. Że prawdziwą wartością jestem ja, prawdziwą wartością jest druga osoba. Właśnie, to jest prawdziwa wartość. A to odkrywamy właśnie w Jezusie, w Bogu, który pierwszy staje się darem dla nas. Się odkrywać, to odkrywać, odkrywać, prawda? Odkrywać. Jest jeszcze jeden szczegół w dzisiejszej Ewangelii, prawda? <clears throat> Taki, jakby to powiedzieć, który jest odpowiedzią na wszystkie podejrzenia, że tam Judasz spełnił plan Jezusa, coś tam, coś tam. Że kiedy Jezus ujawnia swoją wiedzę, że zostanie zdradzony, że zostanie sprzedany, oni wszyscy jakby są przerażeni, prawda? Judasz mówi o tej słynnej misie, to jest ciekawe, bo Jezus mówi o tej słynnej misie, że ktoś, kto zanurza rękę ze mną w misie, czyli ktoś szczególnie mi bliski. Cały czas właśnie pojawia się ta idea wielkiej bliskości Jezusa wobec Judasza, tej bliskości, którą Jezus chce zbudować z Judaszem.
I Judasz to widzi, bo Judasz odczytuje, nie? Czy nie ja, Panie? Czy nie ja, Panie? A Jezus mu odpowiada: Ty powiedziałeś, ty powiedziałeś, nie? Czyli jakby ty dokonałeś wyboru, ty zdecydowałeś. Ty zdecydowałeś, co dla ciebie jest najważniejsze. Właśnie to się okazuje, że Judasz widział tą bliskość, do której zaprasza go Jezus. Tą szczególną atencję widział. Widział. Nie? Bo Jezus mówi: ten, który rękę ze mną zanurza w misie, czyli ten, którego zaprosiłem do jakiejś szczególnej bliskości, szczególnej relacji. Jezus to odczytuje, nie? To jest, prawda, odczytuje, nie? Czy nie ja? Prawda? Jezus mówi: ty powiedziałeś, ty zdecydowałeś się, dokonałeś wyboru. I jeszcze właśnie to stwierdzenie Jezusa, no lepiej dla niego, żeby się nie narodził. Że Jezus odsłania do końca serce Judasza. To nie jest wyrok, to nie jest groźba. Tylko Jezus odsłania serce Judasza, co tam się dzieje, że lepiej właśnie, że w tym sercu jest ukryte to przekonanie, że lepiej dla mnie, gdybym nie istniał. I to jest właśnie przekonanie szatana, że szatan jest tak udręczony, że wolałby w ogóle nie istnieć. I jego nienawiść do Boga właśnie na tym polega, że on to widzi, że Bóg nie pozwala mu przestać istnieć, a on by chciał, wolałby przestać w ogóle istnieć, w ogóle nie czuć, nie widzieć, nie słyszeć, nie mieć świadomości, nie istnieć. No nie chcę mówić o nirwanie, żeby nie być oskarżonym, że mam coś do buddystów. No nie mam nic do buddystów, poza tym, że z punktu widzenia katolickiego to błądzą. No ale właśnie ich ideał nirwany jest właśnie bardzo bliski temu, czego właśnie pragnąłby na przykład Judasz. Nie istnieć, nie czuć, nie widzieć, nie słyszeć. Dlaczego? Bo wszystko jest nie tak, jak ja chcę. Wszystko jest nie tak, jak ja chcę. Nawet właśnie ta relacja z Jezusem to nie jest to, o co mi chodzi. To nie jest to, no bo fajnie, że Jezus mnie zaprasza do bliskości, fajnie, że Jezus chce mi dać siebie, ale to nie jest to, o co mi chodzi, bo żeby Jezus zrobił to, co ja chcę, żeby wreszcie było po mojemu, prawda? I to jest straszliwe cierpienie, kiedy człowiek pielęgnuje w sobie egoizm, hoduje w sobie egoizm. Nie? Bo taki człowiek jest nigdy nienasycony, nigdy nieutulony, bo wiecznie jest nie po mojemu, wiecznie jest źle, bo nie po mojemu, prawda? I taki człowiek jest coraz bardziej udręczony, aż dochodzi do punktu, że lepiej, żebym w ogóle nie istniał, nie widział, nie czuł, nie myślał, nie miał świadomości, bo wszystko jest nie tak, jak ja uważam, że powinno być. Wszystko jest nie po mojemu. A Jezus chce odwrócić ten kierunek. Chce odwrócić ten kierunek hodowania w sobie egoizmu i chce obdarować nas sobą, czyli miłością. Tylko pytanie, czy ja się zgodzę kochać. Czy ja się zgodzę kochać tak, jak jestem kochany, czy ja uparcie będę sobie pielęgnował swój egoizm, a w konsekwencji swoje widzimisię.
Właśnie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.